This is it! Go, go, go!
Siemaneczko widzowie, z tej strony Nagielowski, witam was w kolejnym odcinku z gry Black Ops, Call of Duty Black Ops. I jak pamiętacie, w poprzednim odcinku znaleźliśmy się w miejscu katastrofy rosyjskiego samolotu, na którym powinna być Nova Six, ale nie było na nim nic, tylko miejsce kryjówki Krawczenko.
You can stop Wallace now.
No, ale okazało się to wszystko wielką jedną podpuchą i zostaliśmy pojmani przez samego Drakowicza i jego sługusa Krawczenko. Ale teraz przyjdziemy do misji WMD, czyli uderz w samo serce projektu Nova, daleko za liniami wroga.
It's up to you, Mason. It's all up to you.
Więc zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem oraz komentarz. Jeśli to już zrobiliście, to ja wam dziękuję za oglądanie i zapraszam was do oglądania, znaczy zapraszam was do oglądania. O, dobra. No to ja tutaj już nie będę przedłużał. A, wybór misji, WMD, zwykły i lecimy.
You were captured by Dragovich a second time. Your unit was MIA in Laos, presumed dead. Your handler, Hudson, had no choice but to continue the hunt for Nova 6 without you.
He went to Mount Yamantau, fucking Soviet doomsday bunker.
That's right. A fully operational military complex buried deep in the Ural Mountains.
That's where Hudson was contacted by Frederick Steiner, the Nazi scientist that developed the initial strain of Nova 6 for Dragovich.
Hudson learned about the numbers there, the broadcasts. I've been there, Mason. I've been to the Yamantau complex.
Oh my God, the numbers are real.
They've always been real, Mason. This isn't a game. We face annihilation unless you cooperate. Where is the broadcast station?
O, Blackbeard, dowódca operacji kapitan Mosley. Nie kojarzy mi się to imię postaci. 18 lutego 1968. O, będziemy tym lecieć. Nie wiem, czy to powinna być muzyka, ale ją wyciszyłem, ale dobra. O, My Nights? Nie wiem, jak to się czyta. A dobra. Już muzyki nie chcę tu kombinować, bo zaraz będzie za głośno muzykę i w ogóle. Ogólnie to chyba powinna grać muzykę. Chyba, nie wiem.
CAD, this is Big Eye 6 requesting takeoff.
Big Eye 6 clear for takeoff runway 4.
CAD, confirm refuel with KC-135 in Sector Bravo 69er.
Affirmative, Big Eye 6. KC-135 is in the sector. They will meet you there. Big Eye 6, you have the sky.
Copy, CAD, my sky.
O, wciśnij lewy, aby uruchomić silniki. No to startujemy, widzowie.
Pełna naprzód.
CAD, we are rolling.
Copy, Big Eye. V1, check.
V1, rotate. And we have velocity.
No to lecimy.
Gear away.
Gear away, check.
CAD, this is Big Eye, we are away.
O kurde, ty, czyli będziemy operować, czyli początek naszej misji zaczyna się z ponad chmurami. Nie wiem, jaka to wysokość, nie pamiętam, na jaką Blackbeard potrafił się wznieść wysokość, ale potrafił się na jakąś bardzo wysoką. <gasps> O kurde, ty, będziemy wspierać...
Use your target indicator to find Kilo 1 on the TAC, CP.
Czekaj, coś... Ekranie. Czekaj, jak się poruszać? WMSD, czekaj, ta? Okej. Ciśnij prawy, aby przybliżyć widok, lewy, żeby oddalić. Okej. To chyba oni.
Affirmative. I got him.
Tak.
Kilo 1, this is Big Eye 6. I have you on the TRP.
Roger that, Big Eye 6. We have zero visibility on the ground. We need you to guide us to the comms relay.
Czyli będziemy teraz wspierać Hudsona
Kilo, you need to move east.
tej. Aby dowodzić drużyną, wciśnij spację. Dobra, to muszę ich... O, ja muszę ich tak prowadzić. Dobra. Ty, jak taka strategia praktycznie. Z czasu rzeczywistego.
TAC Recon, I see enemy vehicles inbound. Get the squad off the road. Looks like there's a structure to the north.
Dobra, do kryjówki.
Get them inside, CP.
Szybko do kryjówki. Ale fajnie.
They're passing by the house.
No, mijają dom.
Wait, no. Enemy has stopped in front of the house.
Ty, zatrzymują się? Oj, przenosimy się teraz do Hudsona. Dobra, czyli będziemy tak się przełączać między tym wielkim okiem, tak już to nazwę, i Hudsonem.
Enemy infantry incoming. Take them out.
Dobra, czekam, aż wejdą. A oni nie wiedzą chyba, że tu jesteśmy na razie. Tak podejrzewam. Nie, bo wchodzą na luzie. O, i dziób, oj, flash na pysk. Nic nie widzę. O, ty, skąd to? Wydupiać! O kurwa, ale szarża w moim kierunku. Dobra. Czemu na mnie szarża?
Kilo, you are clear.
O, jest czysto, dobra. I wracamy do Wielkiego Oka.
Kilo 1, the road is hot. Exit through the rear of the building.
Dobra, przegrupuj się na... Osiągnął punkt kontrolny. Dobra, to gdzie mamy iść? Tu. A, czekaj, ktoś tu jest?
Roger. Initiating contact.
Dobra. Tu trzeba ich najpierw zlikwidować.
See target sighted. Kill him.
Dobra. Chuj, szybko.
Good job, Kilo.
Ty, ciekawie to się słyszy, jak się tak jak przez radio się to słyszy fajnie. Dobra, no to dajmy im polecenie, żeby tu się ustawili. Ej, nie, podoba mi się już ta misja tak częściowo. Dobra.
Move your squad onto the barracks. First objective is inside.
Dobra. Idźcie. Wozy przejechały.
CP, I see a large patrol inbound.
Spory patrol.
Kilo, stop and drop.
O kurde.
Confirm, Kilo 1, you're out of sight.
No i w ostatniej chwili. Ty, czekajcie, możemy oddalić. Ty, faktycznie spory patrol. W ostatniej chwili kliknąłem to F. Mam nadzieję, że wszystko widzicie w miarę widzowie, ale tak już tu jest jakość gry, więc ja tu już nic nie poradzę zbytnio.
All clear, Kilo 1.
Dobra, chyba jest już czysto. Dobra. No, możecie wstać, idźcie, już jest czysto.
Coming up on the barracks. Multiple targets inside. Breach and clear, Kilo 1.
No, trochę tych celów widzę tutaj. No i wracamy. No i zaczynamy jazdę. No to trafiłem tego typa. Oj, to masz. O, to jest FAMAS. Ła, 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 skąd? Dobra, tłumikami. Tu jest typ jakiś. Przeładuj. Wolę augiem grać na tym tłumiku. Jest spoko. Pistolet z tłumikiem, zajebiście. U, granat. <laughs> Sam się załatwił granatem. Mów na mnie Hitman.
You're in the clear. Nice job.
Dobra, ładnie. Czy są jakieś dane wywiadu tutaj? To nie wiem. O, są. A, patrzcie. Nie najgorzej ten tłumik. Dobra, ale auga wolę mieć w rękach. Dobra, co my tu mamy? Podłóż ładunek, okej. No to podkładajmy. Okej, cofnijmy się. Pyk, no i brak prądu.
Internal comms line cut. Base is dark. Moving to second objective.
Roger that, Kilo 1.
Okej, o, wracamy, dobra.
Kilo, move north.
To już ich prowadzę. To ja trochę zooma zrobię. I fajnie jest tak jak przybliżamy to tutaj tą prawą ręką, tak, o właśnie, o jak widzicie, przesuwam teraz to, no. Dobra, idźcie.
Kilo 1, we have infantry inbound. I count at least 6 targets. Too hot. Stop and drop.
Może być gorąco.
Stay out of sight.
Okej, przeprowadziłem ich jakoś chyba.
Jason Hudson led the attack on Yamantau.
Yeah, 20 degrees below zero. Fucking Ice Cube is in his element.
O, projekt Nowa. Znajdź i zniszcz w dolinie, okej. W rejonie Matau w ZSRR. Nie mówcie mi, że to jest kolejna już misja. Taka krótka tam to było? O, teraz jesteśmy... U, klimat zimowy teraz. Fajnie, z Wietnamu teraz w góry. Dobra, czekamy. Kurde, trochę tu już żołnierzy jest. A nas nie widzą. Na szczęście mamy kuszę na cicho, więc to będzie łatwizna. Oj, blisko ten był.
Clear.
More soldiers are on their way. Get to that guardhouse. Go!
Dobra, wychodzimy. Dobra, idziemy. Ja mam kuszę.
Halt. Don't move.
Mają psa. O, gdzieś pies wybiegł. Dobra, w ostatniej chwili kliknąłem tu CIRT, bo bym nie zdążył, bo by mnie wykryli. Mam jakieś broni? Od auga.
Big Eye, this is Kilo 1. You still have us on tack?
No, weźmy tego auga w ręce, bo wolę mieć auga chyba w rękach.
Visibility has improved. We're starting our insertion, moving to the substation.
Tracking. Big Eye sees 4 combatants entering the structure. Over.
Roger that, Big Eye. We're going in.
Okej. Wielkie oko. Dobra. O, przypnąć się mamy.
Power relays just below us.
Dobra. No to lecimy w dół.
4 targets.
Then let's go.
By tylko się ta lina nie zerwała, bo będzie do dupy będzie wszystko. Czekaj, jeśli prawy, aby zjechać po linie, żeby hamować przy... Oj. A, mamy kliko! Co do... Czekaj, co się stało? Ja myślałem, że to będzie taka mechanika jak, nie pamiętam w jakiej grze, że jak w GTA trzeba było trzymać czy coś.
Then let's go.
Bo w GTA była jedna misja z takim szybem. Jezu. Dobra. Co jest, kurna? Ej. To jest trudne.
Then let's go.
Kurde, jeszcze raz musimy to robić. Nie, dobra, jak się to nie uda, to będę wam utnę to. A, przytrzymać, dobra. Dobra, ostrożnie, powoli będziemy schodzić z tej góry. Choćby nawet miałbym co milimetr się zatrzymać. Nie no, teraz to już... Nie no, teraz już mogę puścić, dobra. Ale nie spodziewałem się, że to tak będzie działać, że ja muszę Ja myślałem, że ja muszę kliknąć, a ja nie Znaczy ja myślałem, że muszę kliknąć, a to chodziło, że przytrzymać lewy, dobra. O, jeszcze bardziej w dół. Dobra, teraz już ogarniam mechanikę, więc lecimy. A nie, to już tu chyba.
Ready?
Ready when you are.
Dobra. O, to już tu. Dobra, wjeżdżamy.
A, koniec amunicji? Dobra, to już tu. Myślałem, że trzeba gdzieś niżej. Ale tego typa nie zauważyłem. Czej. Czy kuszę aż tak bardzo chce? O, zrzucił kolejnego. Co my tu mamy? A weźmy na Famasa z granatnikiem.
Big Eye, this is Kilo 1. We've taken the substation.
Understood. Recalibrating focal spread.
Albo damy tę kuszę jednak na razie.
Okay, we have ComStat on tack. Proceed to next objective.
Ale augę zostawiam. Dobra, chodź. O! O, mamy schody tu już. Dobra. To jakiś plus.
Main facility's located at the base of the ridge. If we're gonna find evidence that Nova 6 has been weaponized, it'll be there. Once we knock out the external comms, they'll realize something's wrong. We'll need to move fast before they can destroy any intel. So stay sharp.
No. Idźcie, idźcie, idź Weaver, ja idę za tobą. O! Ja muszę czekać, aż tutaj on... Czy idź za... I co? To czekaj, kuszy użyjmy. No właśnie. Dobry...
Kilo 1 approaching the objective.
Chyba kusza będzie jednak na razie dobrym pomysłem na takie ciche
Roger that, Big Eye, we're going in.
Kilo 1, you have multiple targets inbound to the ComStat.
likwidowanie.
Roger that, Big Eye.
Hudson, we need to keep this quiet. Use your crossbow. If we get heat, switch to explosives.
One target patrolling outside the shed.
Dobra.
Two more inside.
Two more by the truck on our right.
Dobra, czyli to będzie używanie kuszy teraz bardzo.
One more on the right gantry. Okay, move in.
Dobra, kogo by zdjąć? Tu jest dwóch. Muszę znaleźć... O, tu ktoś jest. Kurde. Czej. Nie mogę zmienić... Czej, piątka. O, tu są bełty wybuchowe. Dobra, a czy ja od zawsze miałem te bełty? Boże, ja nie ogarniałem tej kuszy. Ja myślałem, że ja mam to zwykłą kuszę. Dobra. Tu są dwóch. A tam dalej? A tam ktoś dalej. Nie, czekajcie. Może jeszcze po cichu to zrobimy. Tylko muszę załadować zwykłą kusz. Bełt. Czyli przybliż. Pęk. Ładnie. O, tu ktoś jest samotny. Ładnie. Póki możemy, to na cichacza zróbmy tyle, ile się da. O, ten typ wraca. I coś zauważył, ale... Chyba zauważył kolegę czy coś. Tu jest kolejny typ. A. To jest maksymalny zoom, dobra. Zdjęty? Zdjęty. Dobra. I tych dwóch... Dobra, podejdźmy trochę bliżej.
Co jest? Okej, właśnie myślałem, że on zdejmie tego. Dobra. Teraz biorę auga i ładnie po cichutku weszliśmy. Ciekawe, czy są dodane wywiadu. Chciałem tą beczkę, a nie, to była zwykła beczka. A, oni nie, myślałem, że oni coś O kurde. Wyszli. No, to jest synchronizacja, jak w GTA. Jak ja kojarzę takie synchronizacje, jak ja robiłem w tym... Przepraszam chwilę. Przepraszam za tą krótką przerwę. Dobra, wracamy, bo moja siostra przyszła do domu. Dobra, i musimy tu gdzieś wejść. Uuu, już widzę ładne wyposażenie tutaj. Za kogiem. Kojarzę tą broń. Ale czy ją chcę? No chyba będę musiał ją wziąć. Poka mi kogo? Nie no, ładna. Dobra, zobaczymy, jak się sprawdzi w praktyce. Trochę tu granatów błyskowych i ten teges. To gdzie my mamy iść właściwie? A, tutaj, po zewnętrznej stronie.
Kilo, two targets just entered the power room.
Roger that, Big Eye.
No, czyli już spalone mamy przykrywkę naszą.
Shoot the hinges!
Dobra. Posuń się. Zawiasy
Good job, Kilo 1. You have control of the perimeter.
Dobra.
Be advised, we have about 3 minutes left before we need to refuel with KC-135.
No dobra, czyli oni muszą się co wracają do bazy, dobra, czyli już
Understood. Big Eye, Kilo 1 are at the comstat.
Copy that. Your team is in position at the window.
zostajemy bez wsparcia powietrznego tego obserwatora.
We're in position.
Tu pewnie to samo. Nie? A, bo tu...
Тревога! Нас атакуют!
Dobra, zaczynamy jazdę.
Я их вижу! Enemy down!
Mordę, koniec, tam przeładowuję.
Он в моем поле зрения!
Dobra, dawaj mi tego.
That's confirmed. He's down!
Gdzie?
Roger that! Легко! Target down! Держи в поле зрения!
Kurde, mały magazynek to ma strasznie. A, bo to nie jest zmodyfikowane, dobra.
Kilo 1, you have multiple targets inbound to the ComStat.
Kurde, ale odrzut ma niesamowicie wielki. Dobra, czekajcie, muszę się schować. Kurde, amunicja mi się tylko kończy. O, dane wywiadu kolejne.
Да я его накрыл!
Czy przeładujmy?
Rex, enemy! I see him!
Dobra, chodźmy na dół. Gdzie? Bo ktoś nawala też chyba z tej O, idą od góry. Ała, ała, ała. Dobra, górę zabezpieczam. Czyli... Ała, nie widzę.
Dobra, ten.
Good shot!
Czyli nie, gdzie są przeciw... A, tu są! Kurde, chować się. Dobra, koniec cackania się. Macie to. Koniec amunicji. To chyba wszystkich załatwiło. Dobra, to chodźmy, zejdźmy. Czekajcie, tu jest.
Target down!
O!
We're clear. Hudson, shut down the relay dish.
No, zabiliśmy wszystkich. Tu musi... A, to ty nasz, już myślałem, że przeciwnik. Dobra. Co my tu mamy? Unieszkodź antenę radaru. Dobra. No, kable wyrwane.
Big Eye, this is Kilo 1. Confirm that the relay is offline. Over.
No i spoko.
Affirmative, Kilo 1. All outbound communications have ceased.
Dobra, idziemy dalej.
It won't take them long to figure out we're here. Let's move.
Dobra.
RPG on the ridge!
Gdzie?
Hudson, get off the ledge!
O kurde, nie. To chyba się tego nie dało zabić typa. Kurde.
We lost Harris!
Harris jest...
Avalanche!
Lawina? Czekaj. A, miałem doskoczyć do nich. Boże, nie skumałem. Myślałem, że będziemy, nie wiem, jakiś na tej lawinie jechać czy coś.
Hudson, shut down the relay dish.
Dobra, to jeszcze raz lecimy. Nie ogarnąłem przez chwilę, dobra. Nie wiem, ja coś dzisiaj nie ogarniam tyle wielu rzeczy. Dobra.
Big Eye, this is Kilo 1. Confirm that the relay is offline. Over.
It won't take them long to figure out we're here. Let's move.
RPG on the ridge!
Oj, kurde.
Get off the ledge!
Harris, wchodź. O kurde. Szkoda, że nie dało się go ratować, dobra.
We lost Harris!
Avalanche!
O, dobra, to wystarczyło przeskoczyć, dobra, biegniemy. Nie zatrzymuj się.
Go, go, go!
Jezu, nic nie widzę przed sobą. Ore, nie mam trudności z bieganiem. No, jesteśmy za drużyną, jesteśmy... Skaczemy. O kurde. I co ja mam robić? Spadochrony. I otwórz. Nie ryzykuję. Hamuj. Oj, oni już o nas wiedzą. Przepraszam widzowie, podrapię się tylko. Dobra, lecimy dalej. Oni już o nas wiedzą. Nie, nie wiedzą o nas. A ta lawina?
Shit, they've already started clearing house. Move!
Oj, idź nie ten. Granat.
Oła, mam więcej amunicji do niego. To się zaraz zacznie. Przeładuj tylko.
Target down!
Oła, no kto?
Не ждать! Вот он! Вон они! Nice shot! Enemy at the tower!
Dobra, przechodzimy do przodu. Ja muszę tylko przeładować broń. Ała. Gdzie?
Target down!
Jeszcze tu są beczki, ale nie wiem, czy chcę próbować. A nie, to są zwykłe beczki, nie wybuchowe. Ała, no skąd? O, to przeciwnik, a nie jeden z naszych. Ja myślę, że to jeden z naszych. Dobra, przeładuj. Trochę amunicji zdobywam od nich, to trochę mnie ratuje. Bo widzę, że większość używa tej broni tutaj. To, ale jeszcze augę muszę przeładować. Dobra, możemy wchodzić. Czyli jak mamy iść? O, plecy. A zdjęty.
Got an MG in the tower!
Kurde. Do budynku. Dobra, do ściany. Dobra, czekaj, tu jeszcze ktoś jest? Dobra, o. Dobra, ruszamy. Czekaj, biorę sobie broń moją potężniejszą. A to zwykła beczka, no ta. O. Przeżył, dobra, przeładowujmy. Dobra, chodźmy. Ja tego KM-a słyszę tam na zewnątrz, jak nawala. Chodźmy. A gdzie ten KM?
Hudson, do you see these wires?
Yeah, running all through the facility.
They've got the place rigged to blow!
Make it fast, people. We don't have much time.
Steiner's not here. It's locking down!
What is that?
This is Friedrich Steiner.
O, Steiner.
He's jamming our radios. He knew we'd be here.
We're on camera, he's watching us.
Dragovich is burying everything and everyone connected to Project Nova. I am sure I will be next.
What do you want?
Targets marked across the states.
All across America, Dragovich has sleeper cells waiting for the signal to release the Nova 6.
Weaponized Nova 6.
The numbers broadcasts. What do they mean?
In 36 hours, the sleeper agents will receive their final orders. Only I can tell you how to stop the broadcast.
O, i w tym momencie się chyba dowiedzieliśmy, co to oznacza.
We need to leave now!
O kurde. Musimy się stąd ewakuować i to szybko.
Move! This place is ready to blow!
O, widzę chyba dane wywiadu na stole.
Dobra, ta broń na daleko jest kiepskim pomysłem. I to są ostatnie dane wywiadów chyba. O, przeciwnik. No chodź. Musimy stąd ewakuować jak najszybciej. Kurde. Macie błyskowym. Nie widziałem, co to mnie ostrzeliwywało.
We need to leave now.
Dobra, zmieniam broń i lecimy. Spadamy stąd.
Move! This place is ready to blow!
Dobra, przeciwników szybko zdejmiemy i cały team przyjdzie naprzód. Dobra, dane wywiady zostały. Nie wiem, gdzieś tu mam karabin jakiś. O, dobra, tam zdjąłem w krzakach. Dobra, chowam się. Tak, tam jest KM. Ała, myślałem, że to nie sięgnie mnie. Muszę... Dobra, tu mamy czas cały czas. Ała. Dobra, zdjęliśmy go. Do ciężarówki, szybko.
Weaver, drive. I'll get on the MG. Get us out of here!
Dobra.
I have to hotwire it.
Na krótko. Kurde.
Make it fast. They're all over us.
Oba, ja załatwię wszystkich.
We don't have a minute.
Dobra, załatwimy to. Kurde, bazuka. O, w rządku idą fajnym.
What are we waiting for, Weaver?
No, dawać. O kurde, lawina.
Fucking mountain's coming down!
Odpalaj, Weaver, tą cholerny silnik.
The avalanche buried the entire base, but Hudson and Weaver made it out alive.
O kurde.
It was almost over, Mason.
No to widzowie, jak już widzieliście, no, WMD udało nam się zniszczyć, odkryć, że, znaczy Dobra widzowie, jeszcze raz chcę to powiedzieć. Pod koniec skontaktował się z nami Steiner i chce jakby, żebyśmy mu pomogli, bo wie, że czeka go też wyczyszczenie, bo Drakowicz czyści wszystko, co jest związane z Nową Six, a on jest związany z tym wszystkim.
Why did you trust him?
Więc będziemy pewnie mieli misję, żeby mu pomóc i udzielić mu azylu, czy tam jakiegoś tam, nie wiem, jakiejś ochrony. Ale w następnej misji będziemy robić misję zemsta, czyli tortury wroga potęgują chęć zemsty. Ale to zrobimy w następnym odcinku i zostało nam już 3 misje, by skończyć całą grę. Więc zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem oraz komentarz, jeśli chcecie zobaczyć całą serię.
We're running out of time.
I ja wam dziękuję za oglądanie, widzimy się w następnym odcinku. Cześć!